Szczątki około czterystu pięćdziesięciu osób odkryto podczas rozbudowy ulicy Kościelnej w Luzinie. Pracujący na miejscu archeolodzy potwierdzili podczas wykopalisk kaszubskie zwyczaje chowania zmarłych, w tym dość powszechne na Kaszubach praktyki antywampiryczne.
Badania archeologiczne przy budowie ulicy Kościelnej trwają od dwóch miesięcy. Odkryto tam szczątki około czterystu pięćdziesięciu osób w układach anatomicznych oraz masę kości luźnych.
Na cmentarzach to jest typowe zjawisko, że te kości luźne z wcześniejszych grobów, które były zniszczone przez te nowsze pochówki, występują po prostu w, w skali masowej.
Jak twierdzą pracujący na miejscu archeolodzy, odkrycie to było bardzo prawdopodobne, gdyż pochówek przy kościołach był częstą praktyką. Badania mają bardzo ciekawy kontekst historyczny.
Natrafiliśmy na, tutaj na bardzo ciekawe zwyczaje pogrzebowe typowe dla Kaszub, które były opisywane w literaturze etnograficznej, również w publikacji księdza Jana Perszona, dotyczące właśnie zwyczajów pogrzebowych na Kaszubach, na Pomorzu.
Archeolodzy trafili w Luzinie na zwyczaje pogrzebowe antywampiryczne mające na celu odcięcie zmarłego od świata żywych.
Odnajdujemy w grobach, w wielu grobach. Szacujemy, że jest to około dwadzieścia do trzydziestu procent grobów zachowanych w układach anatomicznych. dwadzieścia do trzydziestu procent ma cegły, które właśnie wkładano zmarłemu na wysokości nóg, rąk, głowy. Ponadto często w ustach zmarłych znajdujemy monety.
Są też przykłady dekapitacji zmarłego po śmierci. Miejscowi wierzyli, że mógł być on wampirem.
Jakiś czas po pochówku rozkopywano grób i ucinano zmarłemu głowę, którą układano następnie w nogach.
Po wykonaniu badań archeologicznych szczątki ponownie pochowane zostaną na terenie przykościelnym.